Witajcie, dziewczynki moje kochane. Byłam dzisiaj w cudownym supermarkecie w moim nowym kraju zamieszkania. Nie zdradzam nikomu. Moja prywatna sprawa. Może kiedyś powiem. Zobaczcie, kupiłam fir- szminkę firmy Max Factor. Słuchajcie, jest tak piękna. To jest krem do rąk i do ciała. Cienie, jestem z nich bardzo zadowolona. Firma Nude. Są przepiękne. To też zawsze jak wychodzę z paznokci, kupuję sobie jakiś upominek. Pudry. Jestem zadowolona. Mydełka Isana, uwielbiam. Pudry w kremie, oliwka to jest ślimak, balsam i krem cudowny. Ślimak ma działania dobroczynne, nawilżające, regenerujące, odżywcze, matujące. No Palmolive to kocham, bo to są żele pod prysznic. Tu kolejny żel pod prysznic. Mydełka Isana, u, u, uwielbiam tą firmę, jest przecudowna. No mydełka, to są mydełka w płynie. To są mydełka do buzi, do ciała, do rąk. Gąbeczki piękne. Słuchajcie, ten szampon, w ogóle szauma jest piękna, uwielbiam. To jest, słuchajcie, owoce magiczne morza. To tak samo, szampony, proteina. Także słuchajcie, dziewczyny, no trzeba dbać o siebie, trzeba rozkoszować się w tych cudownościach. Musicie same, idziesz do sklepu, słuchaj dziewczyno, i kupujesz. Penaten, kocham oliwkę, używałam dla moich synów, jak były małe babyki, tak? Mam jeszcze taką oliwkę dużą Bambino i Johnson and Johnson, ale lubię Bambino i ta na drugim miejscu, a Johnson and Johnson na trzecim. Także kobieta dba o siebie z mocą olejków, kosmetyku, kosmetyków i czego tam <laughs> sobie życzycie, moje panie. <laughs> Pa!